Treści zadania wiemy, że trzy liczby, czyli A1, A2, A3 jest to ciąg arytmetyczny i suma tego daje nam 21. W takim razie na niebiesko sobie może zapiszmy dane z zadania. Będziemy mieli A1 dodać A2 plus A3 to jest równe 21. Natomiast wiemy, że ciąg A1, drugi wyraz to jest A2 odjąć 1 i trzeci wyraz minus 6, jest to ciąg geometryczny. Zapiszemy sobie. Zapisujemy kolejny wyraz naszego ciągu arytmetycznego przy pomocy wzoru ogólnego na ciąg, czyli będziemy mieli, że A1 dodać R to będzie nasze A2 oraz trzeci wyraz to będzie A1 plus 2R. I też zapiszmy sobie, że to jest nasze A3. Wiemy również, że A1 plus A2 plus A3 to inaczej możemy zapisać jako A1 dodać A2, możemy zapisać jako A1 plus R, A3 możemy zapisać jako A1 plus 2R i to jest równe. Zredukujmy tutaj wyrazy podobne, żeby było nam prościej. Mamy 3A1 dodać 3R i to jest równe 21. I pamiętamy, że pomiędzy sąsiednimi wyrazami naszego ciągu geometrycznego będzie zachodziła zależność A2 odjąć 1 do potęgi drugiej i to jest tak samo, jakby było A1, A3 dodać 6. Wobec tego będziemy mieli A1 dodać R, odjąć 1 do potęgi drugiej i mamy A1 i w nawiasie A1 dodać 2R, bo to jest inaczej zapisane A3, no i plus 6. Zatem, aby wyznaczyć wartość poszczególnych wyrazów naszego ciągu, możemy to rozwiązać przez układ równań. Zapiszmy sobie 3A1 dodać 3R jest równe 21 oraz A1 dodać R minus 1 do potęgi drugiej to jest równe pierwszy wyraz razy pierwszy dodać 2R plus 6. Pierwszy możemy podzielić przez 3 i otrzymamy A1 dodać R jest równe 7 i możemy również wyznaczyć naszą różnicę, czyli będzie to 7 minus A1. W takim razie podstawmy tutaj naszą R-kę. A1 dodać 7 minus A1, odjąć 1 do potęgi drugiej, bo mamy to w nawiasie, to jest równe A1 i w nawiasie mamy A1 dodać 2, 7 minus A1 i mamy jeszcze dodać 6. W takim razie redukujmy tutaj wyrazy jakieś podobne. Będziemy mieli A1 nam się tutaj poskracają, 7 minus 1 będzie 6 do potęgi drugiej. To jest równe A1 i w nawiasie mamy A1 dodać 14 minus 2A1 dodać 6. 36 jest równe A1 20 minus A1 36 będzie równe 20a1 odjąć a1 do potęgi drugiej. Możemy przerzucić 36 na drugą stronę i otrzymamy w ten sposób. Ustawmy najpierw, żeby była liczba z potęgą. Minus a1 do potęgi drugiej, dodać 20a1 i mamy odjąć 36 jest równe 0. Tutaj mamy postać funkcji kwadratowej, czyli wyliczamy deltę. 20 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy minus 1 razy minus 36, to jest równe 400. Odjąć 144, mamy 256. Pierwiastek z delty to jest 16 i liczymy a1 i a2. Minus 20 odjąć 16 przez minus 2 oraz minus 20 dodać 16 przez minus 2. W pierwszym otrzymamy 18 i w drugim będziemy mieli 2. W takim razie różnica to jest 7 minus a1, czyli będziemy mieli 7 minus 18 to jest równe minus 11 i do drugiego to będziemy mieli 7 minus 2 jest równe 5. Czyli wnioskujemy, że kolejne wyrazy naszego ciągu arytmetycznego będą spełnione, jeżeli będziemy mieli liczby 18, 7 i minus 4 lub na przykład liczby 2, 7 i 12.